Słuchajcie, w relacjach jest często tak, jakbyśmy mieli wspólne takie emocjonalne konto konkretnej relacji. To emocjonalne konto działa tak jak regularne konto w banku, czyli są wpłaty, tak zwane depozyty i są wypłaty, czyli kredyty. A w relacji z moją teżetką, z moim teżetem, czyli towarzyszką życia, towarzyszem życia, albo w relacji z moją żoną czy z mężem również mamy takie bankowe konto, konto relacji, na które wpłata, wpłacamy, ale też wypłacamy. Przykład wypłaty, no to jest kłótnia. Nie wiem, czy się kłóciliście kiedyś, czy nie. To zwykle jest tak, że ta relacja po kłótni, bezpośrednio lub w trakcie kłótni, raczej zaczyna się chwiać, tak? Zaczynamy zadawać sobie różne pytania, warto do tych pytań później nie wracać w ogóle, ale, ale to jest tak, że z tego konta wtedy wypłacamy. Teraz, żeby relacja trwała i się rozwijała, to dobrze, jeżeli na tym koncie jest większość depozytów niż kredytów. Zgodzimy się? To tak jak na koncie finansowym. Jak macie konto, to lepiej jak tam jest plus niż na czerwono z minusem, prawda? I identycznie jest, identycznie jest w relacjach. I teraz co to są wpłaty w tych relacjach? Wspólnie spędzany czas. Miłe rzeczy. Robię coś dla mojej, robię coś dla mojej żony. Podarki, prezenty, tak, jak najbardziej. Tak jak mówiliśmy, pięć języków miłości, czyli czas, mamy afirmacje, mamy prezenty, mamy serwisowanie i dotyk. I dotyk są osoby, które właśnie są takie dotykolubne, kinestetyczne, lubią się dotykać, przytulać i dla tych osób jest to, jest to bardzo ważne. Trudność pojawia się w relacji, jeśli jedna osoba lubi, druga nie. I No i to jest wtedy, wtedy trudność, bo jedna potrzebuje tych wpłat i wtedy trochę trzeba zadać sobie pytanie, no dobra, jak ja nie lubię, ale moja żona potrzebuje tych wpłat, to co tam tam podotykam trochę. Tak? Nie to, żebym poklepię po głowie jak na Benny Hillu, tylko, tylko właśnie przytulę się, dam jej, dam jej siebie. I to są, i to są, słuchajcie, wpłaty. I teraz, kiedy warto robić wpłaty w relacjach? Zawsze. To jest bardzo dobra odpowiedź. Zawsze. Kilka razy, kilka razy dziennie. Dlaczego? Bo nigdy nie wiemy, kiedy przyjdzie czas wypłaty. Tak? Także, także zawsze warto tam wpłacać, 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 bo nigdy nie wiemy, co tam po drugiej stronie, po drugiej stronie się wydarzy.